Cześć wszystkim. <clears throat> Z tej strony Hubi. Nagrody za ligę elitarną na zakończenie eventu Team of the Year. Do przeszkód pięć już jest. Ok. Nagrody. Liga elitarna ulepszenia. Bierę pik. osiem dziewięć kimś. Ok. Mm. Oto paki. Taka paczka. Nie ma nic ciekawego. Myśliwy. No i tak nic nie kosztuje myśliwy już. Dwa kartowane i formy osiem cztery plus. Shaqiri. Okej. Dwa ify są już. dziesięć razy osiem dwa plus. Nie ma niebieskiej karty. O napadzie. Oj, dobry. Niko. Okej. Dobry walkout. Paczka. Cztery rzadkich, osiem pięć plus. Wymienny. Zwykły. P S. Bukayo Saka. Double z palcą. Cztery walkouty. Ok. I siedem rzadkich, osiem pięć plus. Złoto. Dramat. Żadnej karty niebieskiej. I to piekackiej misia jeszcze. Ok. No i patrzmy na nowy sezon. Pokażcie mi nowy sezon.
Jakie to są paki? pięć rzadkich osiemdziesiąt plus. Z wymienną jedenaście rzadkich osiemdziesiąt trzy plus. Tu jaka paka? sześć rzadkich osiemdziesiąt plus. dziewięć rzadkich dziewięć plus, stroje jakieś. Piepik, Francja, Brazylia osiem plus. Trzy punkty expa. Trzy razy osiem plus. No jest, Mag Casado. A popaka pięć rzadkich osiem plus. No nie, pokażcie Mag Casado. cztery na cztery. S P T S P. Fajne playstyle. Ja chyba wiadomo, ja chyba wiem, kogo wezmę. Maza. Maza albo Digne. Paka Maza. cztery na cztery. S P O S P. Jest zwinny. Ma wineski. Okej. Fajna karta. Digne. Okej. Okay. Fajne, cztery na cztery. Okej. siedem rzadkich osiem to plus wymienne. piętnaście rzadkich osiem to plus po Evo. Paka jaka Evo. Zwinność. Daje lepszą. Teraz tu. trzy rzadkich osiem to plus. pięć rzadkich osiem dwa plus. Lwy. Okej. Dwie Evo. To jest ocena osiem siedem na osiem osiem. Znowu mi wywaliło na początek. Ale i to Evo. Daje lepszy dribbling.
Cztery rzadkich osiem trzy plus wymiana paka. Dwa rzadkich osiem trzy plus. Pięć rzadkich osiem trzy plus. Trzy rzadkich osiem trzy plus. Daję playstyle. Uuu. Poka. Premia do sprintu. Ale, ale poleciałem. Czekaj, gdzie ja jestem? Tu jestem. Troszkę przesadziłem. Pięciu rzadkich osiem trzy plus. Sześciu rzadkich osiem trzy plus. Kapela? Ale tak chyba wezmę pakę. Donk. Pokaż ją. Okej. Uuu. Ta karta może być fajna. I to jest czterech Francja, Brazylia osiem dwa plus. Kolejny playstyle. O ja cię kręcę. No jaka to nie będę mógł dać. No, takie ewo. Hmm. Pięciu rzadkich. Złotych. Osiem trzy plus. Wymiana paczka trzech rzadkich. Trzy cztery plus. Daj i Kaskaino. Okej. Okay. Kaskaino. Uuu. John Baltimore.
Pokażę Party Mode. pięć na cztery. Fajne playstyle. Paczka sieciu rzadkich. Kart. osiem trzy plus. jedenaście rzadkich cztery plus, jedenaście rzadkich osiem trzy plus. piętnaście rzadkich osiem trzy plus, osiem rzadkich osiem cztery plus. Paczka cztery rzadkich. osiem cztery. I też tak Francja Brazylia osiem trzy plus pik. Kolejne playstyle. Szybkie podania trójkątem. No i mnie wywaliło. Uj, znowu daleko poleciałem. Rajkon.
No to, to jest
Teraz cztery. Francja Brazylia cztery plus, żeton draftu. Sinakan.
właśnie do, do tego to
Pokaz tego środkowego obrońca. trzy na cztery. S O P O. Prawie wszystkie playstyle do obrony.
no to dzisiaj zostałem termin, nie?
Mocne. trzy tysiące expa, są ewolucje jakieś.
I będzie pasował no,
Pokażcie. No to tak średnio. No i to mnie wywaliło, no to, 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 to się dzieje.
jedziemy do Włocławka, tam do tam
O kurde, mi... A to? No tak, tak średnio bym powiedział.
tak, co tam
Cyk. Turam. Uuu. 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 Okej. Okej.
Jak będzie czwarty, Tam przeciwko tego
To śledzio.
on
Paczka pięciu rzadkich.
jak to zostawicie,
osiem cztery plus. Okej. Swoje paki. Tutaj wiecie paczek. To słabe. To nie to wojownika.
maksymalnie
Byłem, byłem. Katoto dwa P stare złote. Ikona to ty ty soi. Okej. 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 Też by to grube karty już. Uj, oj, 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 oj. Katoto. Katoto. Ten lepiej styla. pięć na pięć. Uj, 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 oj, oj. I Desai. Ikona drużyny roku. Oj. No i tylko. No i to. Będę musiał kupić kartę premium. Będę musiał. To jest słabe. Super paki. Okej.
Dobra.
Okej. Okay. Playstyle. Pokażcie. No, nie to guzik. Szybkość. Oho. Pasuje Rodrigo. Pasuje Teo. Oho. Ojoj, Teo. Ale byłby szybki ty. Oj, tylko tak samo będzie szybki. Okej. To jest fajne Evo. To jest fajne Evo. To że jest znowu tak daleko. I od się nie da aż tak poleciałem znowu ty. Nie, troszkę dobrze. Ewolucja premium. To pokażcie. Szopa daje. Dla obrońców. Premek.
Okej. Kukurela. Romagnoli, oj, dobra. Romagnoli. O. Oj, dobra. Chyba ja komu dam? To Ewo. No i kolejne paki. Mam wybrać jedną, uj. Ciężki wybór. Oj, wybierz jedną. Jakie paki? Oj. Dwa pistolet złote. Fineski. Motorek. cztery na pięć. Dwa na ikona. Albo petit. Albo paka pięć, paczka sześciu rzadkich, chociaż siedem plus. No dobra, to jest ciężki wybór. I taki jest karnet. Dopiero ocenicie. Ja oceniam fajny karnet. Zadania. To już skrzypce. Expy są do robienia. T C I. Koniec Srebrna. Petit. Turam. Owen. Szuker. Harry. Brown. Vieira. To przeszkód jest. Jest to przeszkód. Trzeba zagrać. No i tyle. Są słabe? Bo ja nie zauważyłem nawet. Czy są słabe? Są albo słabe już? Nie? Ty nie ma? Jeszcze nie dodali albo słabów? Jeszcze? No okej. Dziękuję za obejrzenie tego filmu drugiego. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie sezon.